What's up, kosmici, z tej strony Alien. Słuchajcie, stęskniłem się za Kubą. Pozwolę mu odkupić swoje tutaj łaski, prawda, wkupić się w moje łaski. Z powrotem zagramy ponownie w weryfikację przyjaźni. 15 tysięcy monet, Kuba, jako iż nie jesteś moim przyjacielem, a nie liczę w ogóle na ciebie, bo... no bo nie.
Karol, ale ja przepraszam, no weź, no ja cię słabo słyszę, bo ja na lotnisku jestem, no ja już lecę tam z kwiatami do ciebie, no wybacz mi.
Nie lubię kwiatów. No i widzisz, i to tylko świadczy o tym, jakim słabym jesteś przyjacielem.
No dobrze,
Wiesz co?
to dostaniesz z liścia.
Poczekaj. <laughs> Okej. O! Możesz wybrać teraz moje ustawienie od 1 do 5. Co wybierzesz? A wybieraj rozważnie.
Ostatnio chyba trójka była nieszczęśliwa, więc może tym razem będzie szczęśliwa.
Czyli trójka.
Tak.
Okej. Okej, nie wiem, jak ta nasza przyjaźń się, prawda, potoczy, ale teraz masz naprawdę...
To jesteśmy jednak przyjaciółmi?
Nie!
O.
Jesteś zbyt nudny, wiesz?
Wiem.
Jesteś...
Wiem, ale to przez to, że z tobą się zadaję, za dużo z tobą rozmawiam.
O! No nie wierzę! Ja chuj, ty bezczelny chamie, ty!
No dobrze, niech będzie numer 1.
Nie skomentuję tego.
Tak dobrze?
Nie skomentuję. Wybierz teraz lewego skrzydłowego. Od 1 do 5.
To niech będzie piątka.
To również tego nie skomentuję.
Czyli idzie mi coraz lepiej.
Chciałbym. Poproszę teraz kolejnego prawego, przepraszam, skrzydłowego.
To znowu jedynka.
Niech będzie.
Karol, czy ty płaczesz?
Środkowa pomoc ofensywna. Poproszę od 1 do 5.
3?
To może teraz pomocnika jakiegoś? Dwójkę, tak? Jesteś pewien?
No. Jak ostatnio mnie o to zapytałeś, to przestaliśmy być przyjaciółmi, więc wybieram czwórkę.
<laughs> Jesteś pewien, że czwórka to dobry wybór?
Wiesz co, przy takiej weryfikacji to trudno mi powiedzieć. Ty mi powiedz.
Zastanów się mocno.
Dobrze, wybieram piątkę.
Środkowa pomoc z drugiej strony poproszę. Od 1 do 5.
Sugerujesz chyba mocno jedynkę.
Niech będzie jedynka. Powiem ci tak, na chwilę obecną zastanawiam się, dlaczego w ogóle jeszcze z tobą rozmawiam. To może przejdźmy lewa obrona w takim razie, abyś miał też czas na zastanowienie się i na przemyślenie tego, co robisz. Od 1 do 5 poproszę.
No to zróbmy trójkę.
No, środkowa obrona w takim razie.
No to dwójkę.
Dobrze, środkowa obrona, kolejny zawodnik.
Czwórka.
<clears throat> Prawa obrona.
Jedynka.
No i bramkarz, mój drogi, został bramkarz.
Bramkarz musi być number one.
<laughs> No dobrze, no i teraz lecimy szybciutko z, proszę ja ciebie, ławką rezerwowych, więc tutaj od 1 do 5.
Trzy.
Dobra, 3, kolejny.
Ach Jezu, ilu ich jest?
No o stary, o stary, o stary, o stary, o stary. Powiem ci tak, jest Team of the Year.
O nie, ostatnio słyszałem to samo.
Jest Team of the Year. Na którejś z pozycji. Okej, słuchaj, zróbmy tak, jeśli trafisz go, jesteś moim przyjacielem i nic tego nie podważy, okej?
I będę mógł wrócić z tego lotniska?
Tak, nawet ci zapłacę za powrót.
O rany.
Nawet ci czekoladki przyślę.
No dobrze, jakieś koła ratunkowe?
Telefon do przyjaciela jedynie.
No ty jesteś moim przyjacielem.
No ja ci nie mogę pomóc. To ty mi pomóż.
No to do kogo mam dzwonić?
Nie wiem. Traf po prostu.
4.
Jeszcze raz? Bo nie...
4?
No, poczekaj, bo nie wiem, czy dobrze usłyszałem.
3?
Nie! Nie, nie zmieniaj! Co pierwszy, co pierwszy?
4! 4, 4, 4.
Kuba.
Tak?
Kocham cię.
O, wiedziałem. No to mogę wracać z tego śmierdzącego Okęcia.
Trafiłeś mi Marcelo Team of the Year, stary.
Uff.
O, ja cię kręcę. No i proszę bardzo, i przyjaźń kwitnie, jak, prawda, drzewko jabłoni na wiosnę. To jeszcze teraz menadżer na koniec, mój drogi. Wybierz mi menadżera od 1 do 5 i to by było tyle. Mogę rozwalać system, stary. Mogę rozwalać system.
Ostatnio tego mi nie dałeś. Czyli byłeś aż tak zrezygnowany?
Wiem. Tak, po prostu już ratowałem sam siebie. Wszystko ratowałem. To było takie słabe wtedy, że o Jezuniu.
No dobrze, to jak wygląda sytuacja teraz z menadżerami? Jak bardzo źle stoję?
A nieważne, kogo wybierzesz. Ja ci już powiedziałem. Ja po prostu oświadczę ci się jeszcze w tym tygodniu.
Och, cudownie, to ja czekam na kwiaty teraz.
Dobrze, czekaj. Będą.
To niech będzie trójka.
No i dobra. Jest 75 zgrania, 83 ocena teamu, to jest całkiem spoko. No i Marcelo Team of the Year, najlepsza karta z całego tutaj mojego zespołu. Słuchajcie, moi kochani, jako iż Kuba wraca do domu, macie jego link w opisie, bo on też sobie tam YouTube'uje, więc zapraszam ciepło, wbijcie do niego i powiedzcie mu tak ode mnie, bo on teraz nie słyszy, nie? Jest. Słyszysz? Kuba?
O, nie słyszę.
Jaki Kuba?
O, nie ma Kuby teraz. Teraz jest po prostu Maciek.
Nie, nie ma Kuby. Kuba sobie poszedł.
Maciek przyszedł. Maciek, co tam u Kuby? Wszystko okej? Dobra. Wpadnijcie do Kuby, zostawcie jakąś tam łapkę pod filmem i powiedzcie mu, że jest fantastycznym przyjacielem i Alien się cieszy, że ma takiego kumpla, no. Takiego od serducha. Zobaczcie, jaki skład mi złożył. No kto by mi taki złożył? No kto? Jak Kuba złoży skład, to nie ma, wiecie kogo we wsi, no. No nie ma. No. Słuchajcie, teraz lecimy z meczem. O, Wardy, legendarna karta. Holy shit i Costa. Koszta. No będzie ciężko. Skrzydła. Jedno skrzydło na pewno bardzo szybkie. Obrona Otamendi. O, ja cię kręcę. Na lewego. Za daleko, za daleko, ale jest już przy piłce. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Lewy! Lewandowski! Nie, źle ustawiłem się. Ole piłka prawie za kołnierz bramkarzowi. Świetnie. Odbierzcie mu. Dobrze, wpadaj tam w niego. Wpadaj, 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 wpadaj. Dobrze, świetnie, Varane. Varane, o to chodzi. Okej, utrzymanie przy piłce, Lewandowski. Z Miller, o, Guarin. Guarin. Guarina nikt chyba nie dogoni. Uderzenie Guarina i Czetrpech broni. To było oczywiste, że tam puści. Panowie, co wy robicie? Dobra, biegaj, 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 biegaj. No i Neymar, proszę bardzo, Neymar się przepchnął. I to chyba była dobra zmiana. Co ten Neymar wciska, ale nie rozumiem, dlaczego mój obrońca się tak dał łatwo przepchnąć. Kurde. No niedobrze, będziemy teraz musieli kombinować. Wchodzę na ofensywny w takim razie i trzaskamy. Tak nie może być. Nie wiem, czy powinienem siedzieć na tym ofensywnym, czy może zejść na coś innego. Varane! Co zrobił Varane? Co zrobił Varane? Dobrze, wypuszcza. Z Lewandowskim zgrajcie sobie. Świetnie, dobra piła. Miller. Nie był faulowany. Bardzo ciekawe. Bardzo. No, no, dawać, śmiało, śmiało, śmiało. I teraz jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy. No ale halo! Klikałem wypuszczenie! Jesus, naprawdę ja nie wiem, co ten komputer robi dzisiaj. Alex, oddaj, na spokojnie. Dobra, schodzimy z tego. Come on! Ja jestem cały czas faulowany. Dawać, dawać, dawać. Okej, koniec pierwszej połowy. Nie udało mi się nic zrobić. No tutaj tylko się bronię. Muszę... Ciężka sprawa. Nie wiem, co tutaj mogę zrobić, co tutaj zmienić. Zmieniłem trochę wytyczne. Mam nadzieję, że chłopaki będą się teraz inaczej zachowywali na boisku. Będą chcieli biegać i pomogą mi wygrać tutaj mecz. Ajajaj, Messi na Felipe. Okej, świetnie. Miller, Miller wybiega. Idealnie Miller. No i właśnie teraz chłopaki mi zaczęli grać. Proszę bardzo. I nie ma. Aj, kurde, Felek. Było blisko. Do środka. I tutaj, tak jest. I tutaj Miller. Przejście i uderzenie! Aj, Czetrpech znowu broni. Dobry jest Petr. Ronaldo. Powstrzyma go ktoś? Odbierze piłkę? No patrzcie. Ach, ten Ronaldo, no niesamowicie, niesamowicie tam śmiga. A Messiego ma... O kurde, Messiego ma Team of the Year, gościu. I czas atakowania. Czas atakowania.
Dobrze, dobrze. O to chodzi. Dobre dwa odbiory. No świetnie ten zawodnik się tutaj zachował teraz. Kolejny świetny odbiór. Do, prawie trzeci by tam siadł. Nie, no gdzie podałeś? Stary, do cholery, gdzie podałeś? I ciskamy, ciskamy do przodu. Ciskamy, chłopaki, gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Tak jest, tutaj. No nie zupełnie tu, ale teraz do góry i tam. Świetnie. Tak jest, dobra kontra. Dobra kontra. Dobra kontra. Do kogo to było podanie? Do kogo mogę wiedzieć? Lewandowski. Lewandowski. Jest! Uderz to lewy! Do cholery lewy! Miałeś tyle miejsca! Dawaj go. Jest, jest. No dlaczego on się tak utrzymuje przy tej piłce? Przecież to jest Bóg futbolu. Dobra, jedziemy, jedziemy. Na dół. Come on, come on, come on, chłopaki. Ja pierdzielę! No nie wywracać mi się teraz. Dawaj, Miller, tak jest. Dobrze. I do przodu, i tam. Do góry, świetnie. Kto to jest? Lewy. Lewandowski. Świetnie, lewy. Przejdź to do cholery, lewy. Guarin. Jest, jest! Jest! Lewandowski! Fucking hell, w końcu, w końcu, come on! Jedziemy z tym. Jedziemy z tym, jeszcze jeden gol. Dobra, jedziemy i tutaj, do góry. Ładnie, ładnie. I teraz tam na lewego. I lewy wypuści. O Boże, jedyny. Felip. O Boże. Co? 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 Gdzie tam był spalony? Dobrze, jest. Dobrze, wyłuskana gała. Świetnie, na Lewandowskiego nie było spalonego. Lewandowski, czy będzie dzisiaj bohaterem? Czy będzie bohaterem? Nie, ale Di Maria! Di Maria! No nie wierzę, co, jak tam spalone, co? Co się dzieje? Come on, 88 minuta. Dobra, słuchajcie, atak całą drużyną. Jeśli teraz Messi nas nie pokona, kończę z Fifą. Serio, jestem tak słaby. Kończę z Fifą. W sensie nawet weryfikacja przyjaźni. Fajnie, zyskałem przyjaciela, ale straciłem uznanie widzów, bo jestem zerem w tą Fifę.